Przejdźmy do sedna. Jak sprawić, aby ta kobieta, która na początku może wydawać się obojętna, intensywnie pragnęła twojej obecności? To proste. Nie musisz być oczywisty, przewidywalny, a tym bardziej zawsze do dyspozycji. Pamiętaj, sekret polega na oferowaniu czegoś, czego inni nie oferują. Bruce Lee powiedział kiedyś, że kluczem do nieśmiertelności jest życie, które warto przeżyć. Wiesz, dlaczego to jest ważne w tym kontekście? Ponieważ oznaczenie życia, wywarcie prawdziwego wpływu na kogoś, to dokładnie to, co chcesz osiągnąć, gdy chodzi o przyciąganie. To nie jest manipulacja, to chodzi o posiadanie obecności. Opowiem ci 5 sekretów, które zapewnią, że będzie za tobą tęsknić, że zapragnie tego, co masz. Klucz jest prosty. Nie dawaj z siebie wszystkiego, nie bądź zbyt łatwy. Musi poczuć, że jesteś niezależny, że masz coś wyjątkowego. Ta odległość, którą tworzysz, sprawi, że będzie myśleć o tobie bardziej niż o czymkolwiek innym. Wiesz, ta idea bycia zawsze dostępnym. Zapomnij o tym. Nie dziel się każdym szczegółem swojego dnia. Nie bądź zawsze gotowy, by natychmiast odpowiedzieć. Daj przestrzeń. Przestań polegać na natychmiastowych odpowiedziach. To milczenie, które tworzysz, jest kluczowe. Jak powiedział filozof Marek Aureliusz, powinniśmy doceniać to, co nie jest pod naszą kontrolą. I to właśnie robisz. Pokazujesz, że twoje życie toczy się dalej, niezależnie od niej. Gdy się oddalasz, ona zaczyna się zastanawiać, co robisz, z kim jesteś, a ta tajemnica sprawia, że mocno odczuwa twoją nieobecność. Jej ciekawość wzrośnie, a z nią również jej zainteresowanie. A jeśli pomyśli, że możesz być z innymi osobami, jeszcze lepiej. To wywoła ukłucie zazdrości, coś, co może wzmocnić pragnienie, które czuje do ciebie. Pokaż, że jesteś kompletny sam w sobie, że twoje szczęście nie zależy od niej. Autonomia jest nieodparta. Jeśli poczuje, że ma kontrolę nad tobą, jej zainteresowanie się załamie. To podstawowa zasada, która pochodzi z dawnych filozofii, takich jak stoicyzm. Kontrola nad sobą jest sekretem. Nie reaguj na wszystko, co robi. Daj jej przestrzeń do myślenia, do odczuwania twojej nieobecności. Kiedy przestajesz gonić, ona zaczyna odczuwać twoją nieobecność. A co najciekawsze, ta nieobecność może być interpretowana jako odrzucenie, co sprawia, że chce się zbliżyć. Zacznie się zastanawiać, dlaczego nie jesteś już tak obecny. Ta dynamika przychodzenia i odchodzenia jest potężna. Jak powiedział Epiktet, nie to, co się z tobą dzieje, ma znaczenie, ale to, jak na to reagujesz. Teraz nie daj się złapać w pułapkę mediów społecznościowych. Kiedy opublikuję zdjęcie, próbując przyciągnąć twoją uwagę, nie dawaj się wciągnąć, ignoruj, nie lajkuj, nie komentuj. To ją poruszy. Będzie się zastanawiać, dlaczego nie reagujesz. I uwierz, to sprawi, że będzie myśleć o tobie więcej. Bądź silny.
Nie daj się ponieść emocjom. Jak powiedział Marek Aureliusz, najlepsza zemsta to nie przypominać tych, którzy cię zranili. Brak odpowiedzi to największy dowód siły. Nie grasz w jej grę, tworzysz swoje własne zasady. Ona nie będzie wiedziała, co z tym zrobić i nieuchronnie będzie szukać twojej uwagi z powrotem. Pamiętaj, to nie jest manipulacja. To tylko kontrola emocjonalna. Nie próbujesz bawić się jej uczuciami, tylko pokazujesz, że jesteś panem swojego losu. A ta pewność siebie jest niezwykle atrakcyjna. Kiedy koncentrujesz się na swoich własnych zainteresowaniach i rozwoju, naturalnie stajesz się kimś bardziej interesującym. I oczywiście ona to zauważy. Jeśli się oddalisz i nadal będziesz prowadził interesujące życie, zacznie się zastanawiać, co się dzieje. Nie musisz codziennie publikować w mediach społecznościowych, ale kiedy to robisz, pokaż, że twoje życie jest aktywne. Spraw, by każdy post miał znaczenie. Niech będzie jasne, że jesteś facetem, który ma kontrolę nad swoim życiem, który zawsze się rozwija, uczy, cieszy się życiem. To sprawi, że poczuje, że coś traci i będzie chciała być częścią tego. Media społecznościowe są potężne. Opublikowanie zdjęcia z przyjaciółmi, na którym w tle znajduje się kobieta, może wzbudzić jej ciekawość. Zacznie się zastanawiać, kim jest ta kobieta, jaki masz z nią związek. I tak zaczyna się cicha rywalizacja. Nie musi to być oczywiste. Sama obecność innej kobiety w twoim życiu wystarczy, aby zaczęła się zastanawiać. Nie chodzi o wywoływanie przesadnej zazdrości. Celem nie jest sprawienie jej bólu, lecz zapalenie iskry. Musi zauważyć, że jesteś pożądany, że wokół ciebie są inne osoby. Ta mała szczypta zazdrości sprawi, że stanie się bardziej zainteresowana, nie wywołując dyskomfortu. I na koniec twórz wspomnienia. Kiedy spędzasz z nią czas, spraw, by te chwile były wyjątkowe. Daj jej coś, co będzie pamiętać. Czy to przezwisko, wewnętrzny żart, coś, co sprawi, że pomyśli o tobie, gdy najmniej się tego spodziewa. To właśnie ten rodzaj emocjonalnej więzi sprawi, że będzie zainteresowana, nawet gdy nie jesteście razem. Idea jest prosta. Zostawić ślady, sprawić, by tęskniła za tobą. Nie dlatego, że grasz, ale ponieważ żyjesz swoim życiem najlepiej, jak potrafisz, a ona chce być częścią tego. Kiedy zostawiasz te małe wspomnienia, te dzielone doświadczenia, ona zaczyna kojarzyć cię z dobrymi chwilami, z uśmiechem, z małymi przygodami. Z każdą rzeczą, którą widzi lub słyszy, czymś, co dzieliliście, pomyśli o tobie. To prawie tak, jakbyś zawsze był obecny w jej myślach, nawet gdy nie jesteś fizycznie blisko.
Ciekawe w tym wszystkim jest to, że robiąc to, tworzysz trwałą obecność. Nie jest to wymuszone, nie jest to mechaniczna strategia, to naturalne. Kiedy ona uśmiecha się na myśl o przezwisku, które jej nadałeś, lub gdy w jej głowie pojawia się coś zabawnego, co razem przeżyliście, zdobywasz przestrzeń w jej myślach w sposób, którego żaden inny facet nie potrafi. Bo nie chodzi o to, by być zawsze obecnym, ale o to, by być obecnym w momentach, które mają znaczenie. Te wspomnienia są jak nasiona, które sadzisz. Im więcej je pielęgnujesz, tym silniejsza staje się więź między wami. Nie musi to być coś wielkiego, to detale robią różnicę. Piosenka, której słuchaliście razem, głupi żart, który dzielicie, nawet jedzenie, które oboje lubicie. Wszystko to tworzy subtelne więzi, które utrzymują ją z tobą połączoną. Teraz najważniejszy punkt. To nie jest gra w manipulację emocjonalną. Chodzi o budowanie czegoś autentycznego, co wzmacnia się z czasem. Pokazujesz jej, że chociaż masz swoje własne życie, ma specjalne miejsce w twoich wspomnieniach i momentach. To sprawi, że będzie chciała być blisko ciebie, chcieć wiedzieć więcej i przede wszystkim chcieć być częścią twojego życia. Tworząc te wspomnienia, nawet jeśli są krótkie, stajesz się niezapomniany. W końcu, kto nie chciałby być blisko kogoś, kto potrafi uczynić jej życie nieco lżejszym, bardziej zabawnym i pełnym znaczenia? To właśnie sprawi, że zawsze będzie ciekawa, zawsze zainteresowana, zawsze pragnąca więcej od ciebie. Podziel się tym błogosławionym filmem, aby mógł dotknąć i pomóc innym, tak jak tobie i mnie. Nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Bardzo dziękuję z głębi serca za bycie częścią naszej wspólnoty wiary. Jeśli chcesz nieco bardziej wesprzeć nasz kanał, rozważ zostanie członkiem naszego kanału. Zostawiam tutaj jeszcze dwa filmy, abyście mogli kontynuować swoją podróż. Dziękuję i niech Bóg błogosławi wszystkich. Do zobaczenia.